Dzisiaj sobie pojedziemy Fiatem Uno, to już będzie trzeci odcinek. Nie wiem, jak wpadną, ale to jest trzeci. Dobra, jedziemy sobie jak zawsze, czyli do realizdy. A teraz jedziemy sobie. No wiadomo, jak to jest zawsze, kiedy się rozbijemy. On ma turbo. To jest Fiat w turbo. Fiat Uno. Patrzcie, jak to idzie. Jak szatan, kurde. Mam już 150. Mam czwórkę dopiero, ma 5 biegów. Kurde, sprzęgła nie dam. Dobra, hamuj, hamuj, hamuj. Lepiej to zrobisz. Lepiej, lepiej będziesz robić, jak będziesz hamował. O! Kierunkowskaz. Tutaj ładnie zakręcamy. Jedynka i but. Tędy my jeździli zawsze? Tak, tak. Dobra, bo mi się coś pomyliło. Mam już, no macie tam prędkość gdzieś koło 140. Nie, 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 nie chcę mieć najkrótszej tej drogi w całej tej serii.
Dobra, but. On ma turbo, przypominam.
Małe, bo małe, ale ma. Dobra, jedziemy. Kurde, to jest długa. Ma trasa w tej, no. On ma 103 stopnie. 105 stopni. Czemu on się tak przegrzewa? A, bo może jest ciepło. Dobra. Tego nie myślę. Nie pomyślałem o tym, ale dobra. Jedziemy. Fiatem Unosem jedziemy. My tu skręcali? Nie, tam. Dobra, ostygł trochę. Jak będę go tak gazował, to nie wiem, czy kiedykolwiek ostygnie, ale dobra. Bardziej się grzeje teraz. No czemu go tak zarzuca? Jeny. To najkrótsza trasa. No, kończymy, wiem, że mógłbym jechać dalej, ale mówiłem. Jak się rozbijemy, już leżak poszedł, szyba poszła. Dobra, no to jeszcze chwila z takiej kamery. A, wyjedzie jeszcze, no jeny. Teraz się już rozbijemy. Idziemy się rozbić. To już takie w ramach zabawy. I za 200 subów prawie. Dawać. O, tuka, o, o, o. Teraz, o kurde, jak się zmiażdżył. O, teraz to już na pewno nie pojedziemy. No więc pa. Zasubskrybujcie, zalajkujcie. Bye.